<clears throat> Drodzy widzowie, ja się w końcu wyprowadzam.
Co?
No zobacz, tutaj ten zamek jest taki, no trochę go wynajęłam za małą cenę.
Chwila, ale to nic mi nie mówisz tak po prostu? Widzowie są pierwsi, którzy się dowiadują? O co chodzi?
No, ty też możesz ze mną zamieszkać, jeżeli chcesz, ale no nie wiem, słuchaj, ja jestem tutaj księżniczką. Tutaj wynajęłam ten zamek za, no troszeczkę małą cenę, więc zobaczysz, że on nie wygląda zbyt dobrze, bo trochę jest dziur na przykład w podłodze i gdybyś mógł mi dzisiaj na przykład pomóc go ogarnąć, to byłoby mi bardzo miło.
Ogarnąć?
Mhm.
W sensie, że co, że mam ci go wyremontować?
Ze mną i jeżeli go... Poczekaj, mam w takim razie deal, jeżeli go wyremontujemy razem, to w takim razie będziesz mógł ze mną tutaj zamieszkać.
Okej, ale poczekaj, to są jakieś portale i tak dalej. O, chwila, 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 skoro to jest zamek...
Oho, przepraszam bardzo.
Skoro to jest zamek, to znaczy, że potrzebuję króla, tak? Okej, dobra.
Znaczy, wiesz co, ja słyszałam, że tutaj...
Będę Czokletosławem pierwszym wielkim, a ty możesz być moją królową, o.
Ja chcę być księżniczką, mój drogi, tak po pierwsze. I w ogóle słyszałam, że tutaj był jakiś król, ale on był tutaj dawno, więc możemy sobie ten zamek przejąć, jeżeli ładnie go tutaj wyremontujemy.
Myślisz, że nie będzie jego duch nas tutaj nawiedzał i nas straszył za to, że...
Jeżeli będzie, to powiemy elo mordo i on sobie pójdzie w takim razie. Tak, tak jest.
Okej, skoro tak mówisz, dobra, no to słuchaj. Trzeba po kolei tutaj każde z tych pomieszczeń ogarnąć, prawda?
Tak.
Zacznijmy może od tego głównego, co?
Tak.
Tutaj jest takie coś jak Restoration Crystal.
Mhm.
Jak w niego klikniemy, to możemy sobie wybrać tak jak...
Widzę, że ty już ogarniasz.
Zobacz, kolor niebieski, kolor...
Wow. Aha.
A nie, to są, poczekaj, przepraszam. Tu masz kolor niebieski, kolor czerwony i kolor żółty.
Aha. Aha, i jeszcze chyba jest jeszcze jeden kolor żółty. Wiesz co, mi się najbardziej podoba kolor czerwony.
Czerwony, okej, ale to są jeszcze style.
Tak.
Uwaga, jest taki styl, jest taki styl i jest taki styl.
Okej, no. Okej, no. Chyba ten mi się podoba najbardziej.
O ten?
Tak, ponieważ tutaj są takie kolumny, jak widzisz.
Okej, to uwaga, klik,
I możesz to O!
transform. <gasps> Mówiłem, że duch!
To chyba ten do króla!
Nie! Nie, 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 chodź, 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 uciekamy stąd, uciekamy stąd.
<laughs>
A!
Nie no, już sobie poszedł.
<laughs> Już?
No mówiłam ci, powiem mu elo mordo i sobie poszedł, prawda?
Już?
No i idealnie, no co? A nie, on jeszcze stoi tam, dobra.
No przecież stoi tu.
To co, słuchaj, no to musimy go powiedzieć, że proszę pana, bo my wynajęliśmy ten...
Patrz, idzie sobie.
A, dobra.
Dobra, super.
My wynajęliśmy to królestwo na dobrych warunkach, na umowie, to proszę tutaj, pan jest zobowiązany prawnie sobie pójść.
Oh. Dokładnie, dokładnie. To wiesz co?
Czekaj, on chyba nie idzie, on chyba sobie chillował tutaj.
Tu jest jakaś skrzynka. Aha, to jest skrzynka z jego historią, ale ja wolę jego historii nie czytać. Chodź, trzeba tutaj salę tronową chyba odnowić, co?
A tak mi się wydaje, poczekaj, ale my tutaj sobie będziemy odnawiać salę tronową, a widzowie, którzy jeszcze oglądają, jeżeli chcą być prawdziwymi tutaj księżniczkami oraz, jak to się nazywa, księżęcami? Księżniczka...
Królami.
A nie, no dobrze, jeżeli chcą być księżniczkami i królami, to koniecznie muszą teraz dać łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Jeżeli jeszcze tego nie zrobili, zapraszamy również na nasze Instagramy, gdzie będą bardzo królewskie zdjęcia, prawda?
Oczywiście, oczywiście.
No to w takim razie teraz możemy zrobić twoją w sumie salę tronową, ponieważ ten duch ja go olewam.
Uwaga, uwaga.
Mamy...
Jest taka niebieska, czerwona i zielona?
Ja proponuję czerwoną. Czerwona mi się najbardziej podoba. Jest tak... <gasps>
A może?
Bo tutaj jest coś...
Poczekaj, jest taki?
No.
Jest taki?
Aha.
<gasps> Patrz, co ma...
U, są dwa w takim razie trony dla nas oboje. A.
I jeden. O, dobra, czyli skoro jesteśmy my tutaj szefami, to proszę bardzo.
Tak, ale poczekaj, bo...
Dwa trony muszą być. I patrz, jest jeszcze dla pieska.
O, to jest najlepszy w takim razie zamek ever. Tylko wiesz co, problem polega na tym, że tutaj zrobiliśmy, widzę, zielono-pomarańczowy styling, ale już w głównej sali jest to czerwony, więc...
To nic.
Jesteś pewien, że to nic? Ja nie wiem, czy ja chcę mieć...
Myślę, że nie ma problemu.
Dlaczego on sobie zdejmuje koronę i zakłada?
Nie wiem, nie wiem, wiesz co?
To jest bardzo podejrzane.
Ale słuchaj, bo tu jest jeszcze jedna rzecz, którą możemy zrobić, o której nie powiedzieliśmy.
Jaka?
Możemy, tutaj mamy, o matko, mamy tutaj mnóstwo różnych skrzynek i na przykład możemy sobie wziąć jakieś meble
A, i w nich są meble! Uuu, rzeczywiście, rzeczywiście.
z tych miejsc. O, tu są jakieś łóżka, jakieś...
Magic i Garden. Czoklet. Możemy tutaj sobie zrobić ogród?
Chwila, czy tu ogród jest do zrobienia?
Tak mi się wydaje.
Poczekaj, customized, uwaga, uwaga. Klik.
Co?
What? Poczekaj, mamy trzy warianty.
Co tu się dzieje? Gdzie ty się w ogóle podziałeś? Ciebie tu nie ma.
Przeteleportowało mnie, ale jest taki wariant.
A.
Taki, aha, to tylko zmieniasz tylko różne rodzaje kwiatków.
O, poczekaj, pokaż mi.
Jest czerwony, żółty albo taki różowo-niebieski.
Wydaje mi się chyba, że różowo-niebieski jest... A poczekaj, jeszcze raz zmień, jeszcze to jest bardzo istotna decyzja. Czerwony, no i teraz kolejny.
Czerwony, żółty.
A, albo czerwony, albo ten różowo-niebieski, więc to zależy od tego, który ci się bardziej podoba.
No to niech będzie różowo-niebieski.
Łe!
O nie!
To znowu on!
Znowu! To znowu on, uciekamy!
Nie, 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 nie wychodzimy stąd, nie jest, to jest nasz, prawnie udokumentowany, to jest nasz zamek.
Szybko, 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 szybko! Zobacz! Widać, że to jest duch. To jest, zobacz, jego tutaj, jego pomnik.
A, rzeźba, rozumiem, no ale hej, no ja tutaj wynajęłam ten zamek, podpisałam umowę z właścicielem, to nie, tutaj nie widziałam żadnego ducha.
Jesteś pewien, że właściciel żył w tym momencie, kiedy z nim podpisywałaś?
No tego nie mogę obiecać, ale jest jak jest, prawda? Więc to już jest nasz.
Co to jest? Czy to jest jadalnia?
Chyba tak. Poczekaj, możemy ją zmienić?
I wszystko możemy tutaj zmieniać.
Uuu, ojejku, jak pięknie!
Poczekaj, jest taka, na niebiesko.
Dzień dobry, hej, hi, hi, hi.
Dzień dobry.
Poczekaj, jest czerwona. Wiesz, co mi się bardzo podoba czerwony, on jest taki...
Jest żółty. Wiesz co, czerwony do jadalni mi się tak niezbyt podoba. Myślę, że jadalnia powinna być w jakimś takim ładnym kolorze.
Serio?
Może
Czekaj, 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 co ty powiedziałeś? Że co, że jadalnia powinna być w ładnym czy czerwony nie jest ładny?
w ładnym kolorze. O, patrz, tu jest jeszcze tak. Jest bardzo ładny, przecież ja bardzo lubię czerwony, tylko czerwone ściany są jakieś takie agresywne do jedzenia.
No ale powiedziałeś, że jadalnia powinna być w ładnym kolorze. Mi się niebieski nie podoba, on wygląda dziwnie.
O,
O, tej mi się najbardziej podoba, jest o, jeszcze...
ten styl jest chyba najfajniejszy, co?
A nie chcesz mieć wielkiego...
Jest taki, taki, czy taki?
Przepraszam bardzo, a chyba ten, który powiedziałeś, że jest najfajniejszy, pokaż go jeszcze raz.
Jest taki i taki.
Ten mi się najbardziej podoba, bo tutaj będą kolumny z drugiego...
Okej.
No co za...
Co?
Co?
Widziałeś, jak on się przeteleportował? Znaczy, ja rozumiem, że...
Ja go tu nigdzie nie widzę.
A, nie widzisz go, no to ja w takim razie...
Ty jakieś zwidy masz.
Może się zaczynają zwidy moje. <laughs> Tak może być, czoklet.
Czekaj, tu jest jeszcze kolejne pomieszczenie, zobacz w tą stronę.
Hej, możemy sobie zrobić swamp! Czy jesteśmy Shrekiem?
Wiesz co, to są chyba po prostu teleporty do różnych miejsc na survivalu, tak mi się wydaje.
Mi się wydaje, że możemy je również zmienić.
Co to za pustkowie? Co tutaj można zrobić?
A nie wiem, zobacz na Customize.
Poczekaj, to jest ballroom.
O, ja muszę mieć piękny, tak, piękny muszę mieć salę balową, koniecznie.
<gasps> Sala balowa. Ta sala balowa to tak nie wygląda specjalnie.
No, dużo jest miejsca dla gości, żeby tańczyli.
Jest takie coś i takie coś.
No. <gasps> Hej, a wiesz co, a jeszcze ten kolejny?
Tak, o tak czy tak lepiej?
Nie wiem, chyba ten środkowy mi się najbardziej podoba.
Jeszcze tak, tak i tak.
Ten, nie, ten środkowy był o ten.
O ten?
Zobacz, to jest jakaś jeszcze mównica dla zespołu.
Czerwony i żółty. Żółty chyba do balu będzie ładny, co?
Nie podoba mi się, wiesz co, ja bym wzięła jakiś może cały zamek w jednym kolorze albo w jednym jakby gatunku, tak można to powiedzieć.
Nie no, po to mamy te różne kolory, żeby je zmieniać.
To chcesz żółty? Mi się żółty nie podoba.
Żółty na salę balową myślę, że jest spoko.
A niebieski jak jest?
Niebieski jest taki.
Mi się bardziej niebieski podoba na salę balową.
Okej. On nas będzie męczył.
Tak, on nas będzie...
On nas będzie męczył cały czas.
<laughs> Tak, on jest katem morskim.
A ty tutaj co?
Ja tutaj już jestem.
Będziesz ścianę podpierała, jak wszyscy będą tańczyć. Wszyscy będą tańczyć, to będziesz tak siedziała tutaj i się patrzyła.
Tak, ja będę mówić, o, ta ma ładną sukienkę na przykład. O, ten wygląda...
Idziemy. <laughs> Jak te,
Jak wampiry, czekaj, czekaj, to może w takim...
nie jak wampiry, jak koty, które są walczą.
Nie, to są jak wampiry, mamy w takim razie zamek dla wampirów. To jest przepiękna tutaj sytuacja.
No w sumie jak król nie żyje, to tak w sumie pasuje, pasuje.
Dokładnie, no to możemy tutaj robić sobie co chcemy, a...
Czy tutaj możemy coś zmienić?
Tak, to są chyba jakby... Czekaj.
Nie, tą z tej strony się nie da. Tam jest teleport home?
Tak, czyli jakbyśmy chcieli sobie zrobić domek, wiesz, jakaś rezydencja, nie tutaj jakby, wiesz, w naszym zamku, ale gdzieś indziej, to możemy.
O nie, jedzonko.
<gasps> Magic Reader, okej.
Poczekaj, to miejsce chyba wymaga restauracji.
Restauracji.
Proszę bardzo.
Uuu, poczekaj, to musi być koniecznie bardzo ładnie zrobione, bo to będzie mój pokój. Mój pokój na magię.
Jak to? Uuu, to jest ładne.
Pokaż. A, no jest...
Było tak, teraz tak.
Aha. No tak, to tak rzeczywiście jest bardzo ładne.
I jeszcze taki jest.
Chyba ten, który ci się najbardziej podobał.
O ten.
Tak, i tylko inny kolor.
Czerwony.
Czerwony. A jest zielony?
Nie, są tylko, zawsze tylko niebieski, czerwony i żółty.
Ale wcześniej był żółty, jakby zielony. Więc...
No bo są zielone elementy w żółtym.
Ale zobacz, tutaj są zielone elementy. No nie, czerwony mi się najbardziej podoba, będę szczera.
Dobra. Tudu.
O.
Co my tu... Ej, ładnie tutaj.
Tak, tylko zobacz, jest tutaj obraz tego ziomeczka. Ja nie wiem, czy ja go chcę.
Wiesz co, ja bym poszukał jakiejś kuchni czy czegoś, bo ja mam bardzo problem z jedzonkiem w tym momencie.
Musimy go zmienić w ogóle. A, widzę, że tak delikatnie już tak, a już tak człapczesz.
Tak, człap, człap, czy tak bardzo powolutku. Musimy ogarnąć jakąś kuchnię. Tylko gdzie ona może być? Może w piwnicy?
Albo, a to nie jest tutaj?
A to jest...
Chwila, tu jest jakieś przejście, zobacz.
What? Czekaj, to w takim razie musi... Nie wiem.
Czy to nie jest nasz jakiś pokój główny?
A czy to nie jest biblioteka jakaś?
Solarium to się nazywa.
Co to jest solarium?
Solarium?
Solarium? Ja nie chcę sobie ten... Co...
Okej, poczekaj.
Okej. A, że solarium, że czoklet, że solar system.
Tak.
Że astronauta i w ogóle.
Może.
Ten, co tutaj było?
Ten.
Nie, tutaj był taki... No, jeszcze raz. Nie, dobra. Ten, bo tutaj ma te ładne, zobacz.
Ten. Niebieski, czerwony, żółty.
Jak wolisz? Ja bym wzięła oczywiście czerwony, ale jeżeli masz jakiś...
Może być czerwony. O co chodzi z tym solarium?
Że mówiłam, że solar system to jest jakby astro... Jak...
Aha, że się uczysz, czy coś.
Tak, tego układu słonecznego.
Dobra, to te pomieszczenie tu jest całe ciemne, znaczy takie całe poniszczone.
Tak, jest bardzo, bardzo brzydkie.
Więc...
A ty sobie radzisz, czy dalej będziesz człapczał?
To jest Royal Bedroom, czy to jest nasza sypialnia?
Uuu, koniecznie musimy w takim razie zrobić ją jako piękną.
Okej, jest taka, taka i taka.
Aha. A, okej. Czekaj, a gdzie jest taki razie? Chyba ta mi się najbardziej podoba, jest najładniej.
Ta jest fajna.
A gdzie jest tutaj łóżko? Czoklet.
Tam przy ścianie.
A, piękne, piękne.
Na czerwono oczywiście.
Oczywiście, chyba że tobie się bardziej jakiś inny podoba.
Pyk, pyk. Wygląda całkiem ładnie. Tam jest też jakieś przejście.
Poczekaj.
Czy to jest okno?
Patrz, patrz!
Można siedzieć tylko.
A ja sobie w takim razie siedzę na łóżku, jak tutaj, jako moje łóżko sypialnia, proszę bardzo.
A to?
Czy to jest jakaś mini jadalnia? Albo może garderoba?
To jest sitting room.
A, po prostu room do siedzenia.
Pokój do siedzenia. No hej, jak jesteś królem, to masz tyle...
Rozumiem.
Jak jesteś królem, to masz tyle pomieszczeń, że w sumie może być też pokój do siedzenia.
Tak, czyli nie możesz jeździć w jakimś innym pokoju, tylko i wyłącznie w tym.
A to nie jest taki gabinet?
A... Czekaj, ale nie, pokaż mi inne wersje, nie kolorystyczne.
Uwaga. Pyk.
O, a ta kolejna?
Pyk. Uuu, z globusem bierzemy.
O! Tak, tak, tak. Patrz! Patrz! To jest obraz naszego kota.
O!
To jest ten kot, który siedzi z nami w sali tronowej, Czoklet.
Super. Perfekcyjnie, hej. Wszystko jest idealnie w takim razie.
Idealnie.
Czy w tych skrzyniach są jakieś...
Tak, to będzie wspaniałe tutaj... Co? Czoklet?
Nie, to są tylko książki.
Czoklet?
Co?
Już w skrzynkach byśmy...
Skarbu szukałem, no.
Może tutaj będzie skarbiec. Oczywiście, że jak mamy tutaj wielkie królestwo.
Tu jest jakieś tajne pomieszczenie. Co to jest?
Znowu kolejny sitting room?
<gasps> Łazienka. Tam, gdzie każdy król chodzi piechotą, więc musi mieć blisko.
O, łazienka, zobacz jaki Czoklet?
Mamy tak, wielką, patrz, jest wanna wielka.
O, widzę. O, uuu.
Jest ta sama wanna, tylko taka, to jest takie saunowe trochę.
Ta chyba mi się nie podoba. Tak, jeszcze kolejna.
I takie.
A, czekaj, co się... Patrz!
To saun...
Nie, nie, nie! Weź to ostatnie.
I co?
Patrz, tu są magiczne te. Magiczne umywalki.
Chociaż wiesz co, wydaje mi się, że...
Magiczne umywalki.
Ale to mi się bardziej podoba.
Magiczne umywalki. Ale, o dobra, to też jest magiczna umywalka. No dobra, tutaj masz. Może być to. Może to być.
Ta mi się bardziej podoba. Proszę mi tu królu nie przeszkadzać. Czy na tej poduszce można się odbijać?
Nie, to jest poduszka dla kota. Możesz sobie na niej usiąść. Ale zobacz, tu jest magiczny...
Miau.
Patrz.
Miau.
Miał, nakarm mnie, miał.
Ja się myję teraz, nie patrz się w ogóle na mnie.
W ubraniu.
Hej, ale to była magiczna ta, magiczna była woda.
No bo się woda nalewała. Czy tu jest...
O, już się nalała?
Czemu tutaj nigdzie nie ma? Chwila.
Co?
Gdzie tu jest toaleta? To jest toaleta?
No oczywiście, że tak, hej, jeżeli...
Oto?
No, <laughs> czoklet, a myślę, że jak wtedy mieli? Oni wtedy jeszcze nie mieli kanalizacji chyba, więc musieli sobie magią radzić.
To co kubeczkiem jakiś służący potem
Nie, magią to się robi, okej? Ty się nie znasz, wiesz, się nie znasz.
O, dobra, magia, magia, magia. Myślmy o tym, że magia. Tak, to jest dobry pomysł. Tu jest jeszcze jakieś inne pomieszczenie, prawda?
Widzę, to jest w ogóle mnóstwo pomieszczeń. Poczekaj, to chyba już Nie, nie odnowiliśmy tego chyba jeszcze.
Co to jest za miejsce?
Gdzie ty poszedłeś?
To jest high bedroom.
High bedroom. O, dla naszych gości.
Pyk.
Uuu. Czekaj, a gdzie jest?
Albo pyk.
A, chyba ta mi się najbardziej podoba.
Ta?
Tak, mhm.
Na czerwono czy na żółto?
Na zielono!
O. Pyk. Tada!
Siedzę.
To jest dopiero 12 z 28, nawet nie jesteśmy w połowie.
No bo hej, no to jest w takim razie wielki zamek. No co ty tutaj oczekiwałeś? Ale chyba jesteś zbyt głodny.
Toaleta.
Czoklet, chyba jesteś zbyt głodny, żeby tutaj sobie radzić. Proponuję, żebyś coś zjadł.
Spokojnie, jeszcze sobie poradzimy.
O dobra, to jest pierwszy.
Jest tak albo tak.
Pomarańczowy, pomarańczowy weźmy. Pierwszy.
Pierwszy?
Pokaż pierwszy. Tak, bo to jest taki ładny, zobacz, taki podest i w ogóle. A jak możemy sobie wodę nalać?
Ona się powinna sama nalać, ale coś się nie...
Chyba ta magia tutaj nie działa, wiesz co, ta kanalizacja magiowa chyba się nie za bardzo tutaj ogarnia.
Tak. Czy tutaj można korytarz odnowić?
No, ja bym to odnowiła, bo to brzydkie.
Bo tu jest też taka dziura i nie można nic z tym zrobić.
No, brzydkie to jest. Może on się sam odnowi, kiedy skończymy wszystkie z pokoi.
O, może... Czekaj, tu byliśmy, tu byliśmy. Może... Poczekaj, w tą stronę chyba jeszcze. Nie, tu home byliśmy.
Tak, zobacz, jak ciemno.
Tu nas nie było, tu jest wejście na jakąś wieżę.
Poczekaj, w takim razie możemy to zmienić jeszcze?
Chyba tak. Hej, zobacz, tu jest jakaś sypialnia, to jest chyba sypialnia dla straży albo coś, bo zobacz, jest dużo łóżek.
Albo dla służby. Albo dla służby.
W ogóle ile my tu bagien mamy dookoła.
Ojejku, rzeczywiście.
Okej, ale dobra, to jest chyba dla służby albo coś, zobaczymy. Baraki, tak.
A, okej, dalej.
W takim razie pyk
Dalej. Okej, to chyba jest brzydsze.
i pyk.
A to jest takie ciemne, chociaż to mi się najbardziej podoba czoklet, bo to są te kolumny na środku.
Kolumny, okej, na czerwono czy na żółto?
Tak, tylko jaki kolor wolisz?
Na...
Niebieskiego dawno nie było.
Dobra, może być niebieski. Tada!
A, czekaj, a tutaj? Co jest tutaj?
A tu jest łazienka. A czekaj, jeszcze łazienka dla służby. Dobra, to ja ją szybko zrobię, poczekaj. W takim razie łazienka dla służby, niech będzie...
Jakaś ładna, też z podestem.
O!
O, taka?
Taka.
A, okej.
Pyk, pyk. Gotowe.
O, taka niebieska, ładna. Będzie ładnie się tutaj komponować z sypialnią.
I tutaj gdzieś... Patrz, tu jest wyjście na mury.
Co?
A tu się dalej wchodzi do góry, zobacz.
Wow. Jeszcze dalej. To naprawdę, słuchaj...
Na tej... Ej, może na tej wieży chcesz zamieszkać?
A, nie wiem, muszę się nad tym zastanowić.
A tutaj jest coś jeszcze. To jest chyba biblioteka.
O, rzeczywiście, ona musi być w takim razie piękna.
Uwaga, tak, biblioteka, library. Na czerwono i taka i taka.
O, ta poczekaj, a inne te, a inne... No.
Taka jest ładna chyba.
A, zobacz, pokaż inne jeszcze raz.
To była pierwsza.
Mi się ta chyba najbardziej podoba, albo...
Tak, bo ma dywan tam na początku, na wejściu.
Tak, tak, też mi się tak wydaje.
Klik, klik. Przepięknie, przepięknie, zobacz.
Słuchaj, wiesz co, czy tobie też się kojarzy troszeczkę ten zamek z Harrym Potterem?
Jakie to jest wysokie. No w sumie Hogwart, tak troszeczkę.
Tak bardzo, no nie? Tak mi się, tak czuję to też, że tutaj mogliby... O, znowu nasz kotek. Nasz kotek jest tak kochany, że wiele tutaj obrazów będzie pokazywanych na ścianach o jego osobie.
Dokładnie. Tu jest, na samej górze jesteśmy. Czy tutaj coś można zrobić? Nie, tu są już mury, okej.
A tutaj? A tu czoklet? Tu nie da się nic zrobić?
Nie, to już jest chyba końcówka, więc wiesz co?
Co?
A co jeśli na zewnątrz możemy coś zrobić?
No wiesz co, no bo jeszcze w sumie pozostało dużo rzeczy do zrobienia, tak jak nam się pokazuje, ale ja nie widzę żadnych pomieszczeń, które moglibyśmy zmienić.
No to chodź zobaczymy. Hej, tu są jeszcze lochy.
O, to jest bardzo ważne, trzeba tutaj zamknąć te przeciwieństwa.
Okej.
Nie, czekaj, nie przeciwieństwa. Jak się mówi?
Uuu.
Wrogów królestwa.
Tu jest kuchnia pewnie w lochach.
Dobra, to dawaj, zobaczymy.
To jest armory, czyli zbrojownia.
A, dobra, pokaż dalej.
Taka i taka.
Tak, albo... Chyba albo druga, albo pierwsza.
Pierwsza.
Może być. Wiesz co, ja bym zrobiła tutaj żółtą albo niebieską.
Okej, pyk, pyk.
Idziemy.
Żółta
Patrz, tu się dalej przechodzi. <gasps> Czoklet!
zbrojownia.
Co tu się dzieje?
Trochę labirynt, powiem ci.
Co to jest?
Czy te tunele można odnowić?
A nie wiem. Tak!
Tak, tunele można odnowić.
<gasps> Ale super! Okej, to jest... A, to jest przejście, jakby coś nas zaatakowało.
Żółte. Pyk. Tu mamy przejścia. Wszystko jest w porządku.
Ale nie pokazałeś mi innych tych.
Bo tam były tylko kolorki. Tu są schody na góry, więc...
Poczekaj, idziemy na schody na górę?
No one już prowadzą na górę, a tutaj... A to jest, zobacz, to jest tajne wyjście dla...
Tak, jeżeli ktoś by nas zaatakował, to moglibyśmy tutaj zejść na dół właśnie.
No okej, dobra.
Bardzo, ale zobacz, jak to jest piękny krajobraz, prawda?
Bagna. Ja idę szukać dalej. Co to jest?
A czy to nie jest...
Alchemy Lab.
O! <gasps> Ojejku, jak to pięknie! Poczekaj!
Co to się kręci? Poczekaj, czy da się... Jest złote.
Uuu, jest... Okej, dalej.
Jest takie.
Poczekaj, a popatrz, pokaż mi jeszcze raz to srebrne.
To srebrne jest tak.
Ale nie, to srebrne jest ładniejsze kolorowo, ale nie ma tych planet ładniejszych, więc to albo to drugie, pokaż jeszcze raz.
Oto.
Chyba jakiekolwiek, tak mi się wydaje.
Oto. Na czerwono?
Może być na czerwono.
Pyk, pyk. Uuu, da się to siąść?
Nie, ale hej, to jest piękny tutaj, wiesz, piękne urządzenie.
Myślałem. <laughs> Tylko, wiesz co? Tu jest tak ciemno i czy tu nie da się tego jakoś...
Tak, wydaje mi się, że to jest znowu ta sama sytuacja, że w momencie, kiedy uda nam się wszystko zrobić, to one się automatycznie zmienią.
Nie da się. O.
Tak, to jest dla wrogów królestwa.
No to ja tutaj chętnie odnowię. Niech mają przyjemnie.
Jak już będą w więzieniu, to niech mają...
A takie. Ej, tylko takie są?
To jest ładne, bo ma taką obramówkę na czerwono,
Tak, też mi się tak wydaje. Nie, na żółto, na żółto.
na żółto, żeby im było przyjemnie.
Tak, tak, znaczy...
To mi wygląda na coś ważnego.
A czy możesz to zmienić?
Nie mogę.
Więc to się prawdopodobnie... Hej, tutaj jest jeszcze jakieś przejście.
Wiem. O, poczekaj, w jedną i w drugą, dobra.
Czoklet tutaj! A, poczekaj, ale tu wygląda... Tu nie wygląda zbyt dobrze.
Jakieś lochy?
Też mi się wydaje, że to są jakieś lochy.
To jest Crypt and Treasure.
O, to jest skarbiec!
Skarbiec.
Dobra, musimy jakiś mega zrobić tutaj.
Na czerwono na pewno.
Czekaj, taki.
Taki i niewiele się zmienia. To jest chyba najładniejsze.
Ło. Ale tutaj jest taka skrzynka, która lewituje.
W którym miejscu?
Tutaj, o. Jakaś taka podejrzana ona jest. Czekaj! O, patrz na to!
What? To są jakieś kryształy mocy?
Ale tutaj jest... Tak, dokładnie. W ogóle bardzo tutaj jest. Wiesz co, to pomieszczenie mi się najbardziej podoba.
A ten skarbiec tak słabo, ten skarbiec jest na razie ochraniany.
Co? Co? <laughs> Nie no, przecież obok są baraki, więc na pewno ktoś się tutaj ogarnie to.
Co to jest larder? Spiżarka?
Chyba tak.
Na czerwono oczywiście. I teraz tak, jest taka i taka.
Aha. A nie wiem, czy... No taka może być, wiesz?
Pyk, pyk.
Bardzo mi się podobają tutaj te rzeczy, które... Te zioła.
Oj, patrz, na górę można wejść. To jest kuchnia.
O, w końcu znaleźliśmy kuchnię, super!
Czy to jest kuchnia?
Tak!
I można ją zrobić. Uwaga. Tak, tak i tak.
No. Aha. Wiesz co, chyba to mi się... Bo tutaj są te rzeczy, które z sufitu wiszą.
Ile garnków, dobra. Czyli bardzo dobrze, mamy już kuchnię, mamy już a bo tu jest jadalnia.
Tak! O, my trochę przeszliśmy naokoło.
Tam było przejście. Słuchaj, ojejku, jak się teraz pojawiły te nagle rzeczy.
Tak, też mi się tak zauważyłam.
Chodź na zewnątrz, zobaczymy, czy dookoła zamku nie ma jakichś jeszcze rzeczy, które możemy tutaj zmienić. Bo z tej wieży przyszliśmy.
Poczekaj, a tutaj to jest, nie jest jakaś wieża oddzielna?
Tu jest, zobacz, jakaś stajnia.
Zobacz.
Tego nie zrobiliśmy jeszcze.
O, masz rację, myślisz, że możemy tutaj te owce hodować?
Tak. I wszedłem do środka, więc musisz do środka wejść do stajni.
O, super! Nie jest... Okej, dawaj dalej.
Jest taka... Aha, tutaj nie ma zbytnio kolorów widocznych.
Czekaj, tu... Aha, ale weź różnicę.
Taka i taka.
Aha. Wiesz co, ta pierwsza, która mi się... Nie, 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 jeszcze inna. O, ta jest najfajniejsza, tak.
O ta? Dobra.
Bo tutaj są źródła wody dla koni.
Poczekaj, aż zobaczę. Uuu, ładnie tutaj.
Tak, wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo ładnie.
Czy na dole...
Ile nam jeszcze zostało? Co cię... To są Wither Rose'y!
Hej, zostały jeszcze cztery.
A, okej, czyli myślisz, że tutaj jest coś na zewnątrz?
Cztery rzeczy. Gdzie by to mogło być?
A, patrzyliśmy na tę wieżę, która jest obok. Zobacz, o ta.
Ta wieża, tu były schody tą wieżą.
A, rozumiem, okej.
A tam dalej może jest jeszcze jakaś wieża. Wiesz co, może nie widzieliśmy rzeczywiście wszystkiego. Czy nasze miasteczko wymaga renowacji?
A, nie jestem pewna, wiesz co, wydaje mi się...
Nie.
Zobacz!
Tu jest całe tutaj, zobacz, miasteczko i każdy z domków ma swoją własną, jakby swoje własne zastosowanie.
O, okej.
Mega, nie? I tutaj można po prostu chyba kupować meble, ale...
Tylko w takim razie tutaj wszystko jest wyremontowane. To jest tylko kwestia zamku. Może brama?
Myślisz?
Brama? Nie. Tu jeszcze jest chyba, zobacz, to jest jakaś winiarnia.
Tak, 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 zobaczmy, jak to wygląda.
Pyk. I mamy tak.
Aha.
Takie i takie. Myślę, że to pierwsze jest najfajniejsze.
Tak, tak mi się też wydaje. Może być jakikolwiek kolor chcesz.
Na żółto. Żółty jest ładny. Proszę bardzo. Czyli 25, jeszcze 3. Gdzie tu mogło być jeszcze 3 miejsca?
Nie mam pojęcia.
Tutaj nie. Może na górze? Nie, tu na górze była jadalnia. O, tu coś jest.
A...
Klik. To jest po prostu bedroom.
Bedroom. Tak, tak, tak.
Okej. <laughs> W takim razie na czerwono. Tu jest tak ciemno trochę.
A, trochę jest. To chyba jest ładne. Zobacz, tu są jakieś kolumny, prawda?
To jest ładne. Aha. Transform. Dobra.
A, to jest tutaj dla gości sypialnia, wiesz?
I łazienka jeszcze dla gości. Zobacz, czyli mamy już dwa. Jeszcze jedno nam zostało w takim razie.
Kurczę, będziemy musieli strasznie wyszukiwać tego jednego pomieszczenia.
Pyk. Pyk.
A, jeszcze...
Pyk. Pyk.
A, to wszystkie jest takie same. O, tutaj, o tak, taka jest ładna.
Dobra. Okej. W takim razie taras może?
Myślisz? Nie, nie pokazuje mi się, żebyśmy mogli to zmienić.
Nie. Tutaj byliśmy, prawda? Tu jest zrobione. Łazienka jest <gasps> zrobiona. Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
A, nie, nic nie zrobiłam, to po prostu baraki chciałam zmienić.
Kliknęłaś na baraki.
Tak, o, już myślałam, że coś znalazłam fajnego.
Tu jest taras. Została nam jedna rzecz. Może, poczekaj, tutaj nie. Może level wyżej. Chwila, training grounds. Tego jeszcze nie robiliśmy, zobacz.
O! To jest dla lam?
Nie, to jest garden. Poczekaj, nie to. Trzeba się było trochę bardziej przesunąć. Bardziej o tu, zobacz, o tutaj.
O, okej. <gasps> Uuu, dobra.
Okej, mamy... To jest fajne i to jest fajne.
Tak, to mi się chyba najbardziej... Nie, nie, nie. Tam to mi się podobało, gdzie tutaj była taka ławeczka.
O tu.
Tak, ta.
Pyk.
Dokładnie ta.
Tada! Słuchaj, zrobiliśmy wszystko. Cały, calusieńki zamek jest zrobiony.
Już zrobiony, dokładnie. W końcu mogę tutaj zamieszkać, Czoklet. Jeżeli chcesz zamieszkać ze mną, to możesz.
No, mogę zamieszkać w sumie, jakby wiesz, bycie królem, jak mi proponują, to nie będę, przecież muszę wziąć, nie? No kurczę, no nie będę tutaj się tak, nie będę wybrzydzał, tylko wiesz, tego trzeba ci ten pomnik zdjąć stąd.
O! Patrz! Ten król powiedział właśnie, że on sobie się już on się wyprowadzi, jak już nie musi tu siedzieć.
O, on sobie może już pójść, jakby nie będzie nawiedzał tego domu, okej.
Tak. I bardzo dobrze, my się w takim razie jesteśmy nowymi, tutaj tak, dokładnie, właścicielami tego wspaniałego zamku.
W takim razie król i królowa. <clears throat> Pierwszym nakazem dekretu królewskiego nakazuję wam dać łapkę w górę pod tym filmem oraz zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie.
O.
I to by było tyle.
Nie mamy kota.
O nie, poszedł gdzieś. Gdzieś się pałęta. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!